Yo, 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 siemanko, moi drodzy, ja jestem foxgaamingpl, zresztą wy już wiecie, kim jestem. Lecimy dalej w Pokemonach, z naszą fabułą, lecimy w prawą stronę, już po pokonaniu. Dostaliśmy biega... Czekaj, jak się biega? To będzie... Czekajcie, jak się biegało? Okej, na X-ie. Okej, tak więc wczoraj w ostatnim odcinku pokonaliśmy Brocka, lidera sali w tym mieście. A teraz lecimy przez dróżkę do kolejnego miasta. Na początku musimy pokonać kilka trenerów. PJ'a i inne gady. Oj, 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 to będzie proste. Po prostu użyjemy tego Metal Claw'a i tyle. Metalowego szpona. A to się mi daje atak, o, to jest spoko. Teraz zauważyłem. No, po prostu mogłem użyć Embera, no. Zapomniałem. Pad, dostałem expa, yeah. Nie, na razie, tak, ja zawsze jak grałem w Pokémon, to ja expiłem jednego Pokémona. Mojego głównego. A później doekspiałem, jak już musiałem, to doekspiałem resztę Pokémonów i nie wiem, czy to jest dobre, czy złe, jednak że po prostu tak gram, no i tyle. To jest głupie, akurat wiem, że to jest głupie, bo później ma się całkiem sporo problemów z ekspieniem ich, reszty Pokémonów. No ale cóż, no trzeba. <laughs> Wcześniej nie trzeba, ale... Znaczy trzeba ekspić, no. <laughs> Nie wiem już, co gadam. Ten sam gościu, który nas spotkał w lesie, w którym byliśmy dwa odcinki temu bodajże. Jest Caterpie. Stwierdziłem, że ten odcinek będzie trochę dłuższy. Ze względu, no bo tak. No po prostu tak, no. Nie wiem, ile miałem poprzednie odcinki i długości jeszcze, bo jeden mi się zrenderował, pierwszy odcinek. A resztę nie wiem. <laughs> Nie sprawdzałem jeszcze. Mam nadzieję, że nie więcej niż 20-15. Chociaż nie więcej niż 15. Więcej... Jezu, dłuższych nie chcę nagrywać jeszcze. Krótsze i więcej. To jest moja taktyka. Krótsze, więcej i tyle, no. Tak jest lepiej. Dawkami, po prostu dawkami, jak nie wiem, jak jedzenie, prawda? Dobra. It's super effective. 16 level, oh yeah.
Player of Box, Hamada, Cloud Up. W ogóle ja nie wiem, co teraz powiedziałem, co nie? Weź się na mnie nie zwracajcie czasem. Jest! Charmander ewoluuje! Charmander ewoluuje na 16 levelu. Nie wiedziałem o tym. I czekajcie, to teraz anulować, nie? To jest mieć Charmandera. Nie no. Będzie, jak on miał? Charmander... Charmeleon. Nawet przeczytałem. Więc mamy Charmeleona. Pokaż mnie. Pokażcie mnie tego Charmeleona. Prawda? Ja już tu powybijam. Ratatę twojego. Tatę i ratatę. Dawaj, Charmeleon. Buja. Zrób się fioletowy, nie fioletowy, srebrny. Boom, znaczy szary. <laughs> Już się kolory, no nie wiem, co ja gadam w ogóle. Ja już się zmęczyłem trochę. Ja próbuję, wiecie, nagrać więc dużo. Oj, nie chcę, nie chciałem. Nagrać dużo i nie wiem, czy to jest dobre, bo nagrywam dużo na raz i się męczę tym przez jakiś czas, no. Po jakimś czasie znaczy się. No ale mam nadzieję, że dam radę jakoś energetycznie jeszcze ten odcinek przynajmniej nagrać. Tak. Mam nadzieję, że chociaż ten energetycznie mi jeszcze wyjdzie. No i no tak. Player fan, Youngster Ben. Bena pobiliśmy. Czy ja chcę się z nim bić? No, no. Nie chcę. Znaczy, kurczę, no trudno powiedzieć, no. Bo zaraz bym chcę, a nie chcę, no. Jezu. Tak. Wiecie co, ja to przyspieszę, nie chce mi się, nie, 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 sorry. Nie, nie chce mi się. Dziękuję. I teraz trzeba biec. Biegniemy, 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 biegniemy. No nie, no jeszcze... Jak ja sobie utrudniam życie, no. Kurczę, ale mnie palce bolą, strzykają mnie strasznie. Mam nadzieję, że ogólnie wam się seria spodoba. Wziąłem coś na Pokemony, dawno nie grałem, a zobaczyłem ostatnio w telewizji odcinek jeden, no i tak postanowiłem, kurczę, stęskniłem się za nimi. No i no, tak. Nie chcę zmieniać Pokemona żadnego. No i postanowiłem, że nagram. Scratch.
126 expa. Not bad, not bad. No i pokonaliśmy dziewczynkę i idziemy dalej. I teraz znowu się bijemy z jakimś typem z kapelutem, no. Ale kurczę, cieszę się, że mi się udało, że zgadłem, no zobaczyłem, w sensie znalazłem, bo sam to zrobiłem, nie patrzyłem gdzieś w Google'ach czy tak dalej. Opcję na zmienienie grafiki, bo teraz jest, o wiele fajniej się gra. Szkoda, że dopiero teraz, <laughs> kurde. Szkoda, że dopiero tak po długim takim czasie to, że tak powiem, no zobaczyłem, znalazłem. Bo może być tak, że już się, prawda, zniechęciliście na poprzednich odcinkach. Znaczy, jeżeli ten odcinek oglądasz, to na pewno się nie zniechęciłeś, tylko zachęciłeś do oglądania mnie, tak? Jednakże, jeżeli chodzi o grafikę gry, to prawda, może być tak, że się zniechęciłeś, no i tyle. Nie chcę zmieniać. Jezu, on ma 4 Pokémony. Fuck, dopiero teraz zauważyłem. Dym, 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 dym. Dobra, Caterpie zabity. I kto teraz? Metapod. To przewinę. Dziękuję. Okej, lecimy dalej. No, no, nie, jeszcze jeden. Patrzcie, jak to szybko zrobię. Wiecie co, tak, zmienię już Pokemona. Czas tego trochę pod tamtego sieć. Poekspić. No żeby nie było, że jest zbyt duża różnica levelowa, co nie? I później sobie z jednym Pokemonem nie dam rady, no. Kurczę, wiem, Charmandera. Znaczy, nie Charizarda, Charmeleona, o, Charmeleona. Ha? LOL! Co ona mi robi? No i siebie jeszcze bije, co? To dobra, ten Pokémon jest wkurzający. Tak jak w bajce był wkurzający, to i w grze też jest tym swoim śpiewaniem. Jiggly, jiggly, puff. No i co teraz? Buja. Charmander 144, Pikachu 114. Kurczę, o, Pikachu wbił 1, mam 13, nice. Player Defeat, Las Robin. Sporo hajsu dostaliśmy. Zdrówmy sobie Jezu, jak się przestraszyłem, myślę, że on ewoluuje.
Już nie, już nie. Bo w innych Pokemonach nie masz takiej animacji, co że się daje. Eliksir. No to znaczy w Pokemonach, których ostatnio grałem, czy ja tam mam iść na górę? Tak, tutaj mam iść, będzie Poke Center. Jop, to jest Poke Center, a akurat prosto w drzwi. Tak, chcę uleczyć moje Pokemony. Czekaj, czy kiedy set six Pokeball in my box. Tutaj było gdzieś takie. Teraz wam coś pokażę. Tak. <laughs> Jej. Mamy kolejnego Pokemona. Magikarpa. Tak, tutaj można kupić Magikarpa na piątym levelu. Ale przyda się, przyda się. <clears throat> Przyda się on nam w teamie, bo potrzebujemy jakiegoś wodnego też. Może na razie się nie przyda, bo level, no ale jest dobrze. Czekajcie, sprawdzę szybko, ile nagrywam i do was wrócę. Dobra, wróciłem i możemy kontynuować naszą przygodę. No, tak jak tak robię, tak jak biegniemy w ogóle na dół, to wygląda, jakby on skakał jak kot, sobie tak łapy do przodu. Czekajcie, czy ja uzdrowiłem moje Pokemony? Tak, uzdrowiłem, dobrze. Nie. No to wchodzimy do naszej jaskini MT Moon. O kurczę, to jest ta głupia jaskinia, nienawidzę jaskiń. O, czemu nie lubię jaskiń? Bo co chwilę można łapać te głupie Pokemony. W sensie dużo tego jest, widzicie. TMO. TMO dostałem. I tutaj są dyskietki, to są TM case, open. Czy ja mogę kogoś nauczyć? Nie, myślałem, że Charmeleona będę mógł nauczyć Rock Tomba, ale jednak nie. Czekajcie, bo tutaj są często jakieś pochowane takie wskazówki. W sensie nie wskazówki, a takie. Seriously. Łobat. Zubat, sorry, nie Łobat. Nie wskazówki, a Kurczę, nie wiem, którą stronę. O, to jest Pokeball. Chciałem przebiec jak najszybciej, <laughs> chociaż to nic mi nie dało. Muszę nauczyć się nie używać... O, <laughs> nice. Muszę się nauczyć nie używać... Wiecie czego? Spacji, tylko X, żeby biec. Bo nie chcę tak czytować tak dużo. Już to zrobiłem. Noż kurde no! <sighs> Dlatego nie lubię jaskiń. Jeps, jeps. Wiecie co, jak tak patrzę, to może się nam przydać. Geodude? Może nam się przydać. Ponieważ jest kamienny, później jest Geodude, później jest ktoś tam Dude, <laughs> później jest Golem. I Golem jest mega takim tankiem. Geodude. Nie będę zmieniać nickname'u. Noż kurde, nie zauważyłem. Co się zapomniałem. Oh my god. <laughs> Kolejna walka z kolejnym trenerem. Czy ja smisowałem serio? Wsparcie, dziękuję. Au, oko mnie swędzi. Jeszcze uderzyłem w mikrofon, sorry. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ja sobie przebiegnę w ten sposób. Czy mogę w dół iść? Tak, mogę w dół iść. Czy mogę uciec? Tak. Noż kurde. O, tu jest zespół R. W sensie Rocket. W sensie, wiecie. We Team Rocket, właśnie. Pierwsze starcie z naszym głównym rywalem w całej grze. Czyli z zespołem R. Nice. Wiecie co, ja już tak. O, tak polecę. I teraz, żeby wbić level <laughs> Magikarpowi. Nice. Splash kuś. Wezmę na tego. I uderzę go. I zabiję go Pikachu. Dostałem bodajże teraz expa na 3 osoby. Już kur... Nie trafiam. Dobrze. Charmeleon, Pikachu. Magikarp nie dostał. Magikarp też dostał, nice.
Owszem, chcę zmienić Pokemona na Magikarpa. I teraz zmienić <laughs> na Charmeleona. To jest takim spoko ten, całkiem spoko metoda na ekspienie Pokemonów. I widzimy Magikarp szósty level. Oczywiście jest to mniej niż miałby, gdybym miał normalnie. O shit, nie chciałem tego Pokemona wybierać. No dobrze, spoko. Co chciałem powiedzieć? Ta metoda jest spoko, bo nie padnie nasz Pokémon na pewno. Jest duża szansa, że nie padnie, a dostanie expa, jak tak się tak go wybiera. Star Piece. Normalnie już mam dosyć. Wejdźmy sobie do góry. Przejdźmy przez to wszystko. O, goddammit. Chciałem przez to normalnie uciec, ale nie. Nie da rady. Okej, dziękuję. Oh shit. Tu jest kolejne zejście. Kolejne zejście. Kolejny Team Rocket, nice. Chyba musimy zniszczyć teraz ten zespół R chyba w tych jaskiniach. Oj. A dobra, nieważne. Takie zmiana tego, zmiana ekranu była inna chyba. I tak się zdziwiłem trochę. Ale już wiem, o co chodziło. Damn. Tak się kończy bitwa ze mną. Po prostu cię spalę, bo jesteś pitongiem jednym. <laughs> Dobra. Tutaj już... Aha. <laughs> Tutaj już nic nie ma. Już. Please, dziękuję. O, tutaj też się z nimi musiałem bić. O Jezu, już myślałem, że tamten mnie złapał. Czy ja się chcę z nim bić? Tak, ale w inny sposób. Oj. W ten sposób chcę się z nim bić. Duda bym wybrał.
Chcę wyekspić trochę tego. O kurczę, nie wkliknąłem w to, co miałem. Chcę wyekspić Magikarpa. Dlatego będę zmieniać między Magikarpem a Charmeleonem. Pokémon, Charmeleon, Metal Claw. Dziękuję. Kurczę, już mi palec boli od wciskania Z. Zmieniam palec na wskazujący teraz. Sorry, na środkowy. Wiecie co, ja tutaj wolę teraz uzdrowić Pokemony moje. W sensie główne te dwa. Główne dwa Pokemony. Geodude'a jeszcze nie będę healać. Nie ma co. Moonstone, nice. Więc co to za muzyka? Jakbym coś okradł, muzyka jakbym coś okradł. Ta. Sorry, ja nie mam zamiaru się z wami bić teraz. Ja nie chcę tu błądzić, no kurczę. Wiecie co? Revive, nice. Ojejciu. Wiecie co, ja to teraz zrobię, przyspieszę ten cały etap wszystkiego. Bo za dużo tych jest, tych Erów, Jezu. Zespołu R to jest za dużo. Nie chcę śmiać. Ja obiecuję, że już tak nie będzie za jakiś czas, że po prostu będę normalnie grać bez przyspieszenia. Sobie wyrwę. Ja sobie wyrwę. No, dziękuję. Ja sobie wyrwę spację normalnie z tego. Wiecie. Po prostu teraz to przyspieszam, bo nie lubię cave'ów. Strasznie nienawidzę cave'ów. No widzicie, co tu się dzieje. To chyba był cały czas w trawie. Więc ja tak będę chodzić. Noż.
No Jezu. To się troszeczkę staje męczące już. Dziękuję. Ratata. Potraktuję cię... Oj. Potraktuję cię płomieniem. I podrapaniem. Yeah. Hey, stop, I found those foliage. No co? Ja nie jestem zespołem R, typie. Ja myślałem, że mam cię uratować, a nie... O Jezu. Sam się o to prosisz. Ej, lol, ile expa? Dawaj Magikarp. Sporo expa się dostaje za tych typów. No nie. Zatruli mi... Ja się chcę zmieniać teraz Pokemona. To muszę szybko pobić. Widzicie, co się dzieje, mam tego, mam truciznę i muszę się wyhealować szybko. Czy ja mam po antidote? Dziękuję, uff. Well, each take a fossil number. Jej! To jest jakaś różnica, którą bym wziął? Nie wiem. A, drapie się. Jop. Dobra, wróciłem. Czy tutaj nic nie ma? Pokeball! Antidote! Przyda mi się. No <laughs> Wiecie, jak ja się męczę, jak się spotykam? To jest masakra. A czy to już będzie koniec? Tak! Uhu! W końcu wyszliśmy z tej głupiej, chorej, chorypanej jaskini. Jezu. Wiecie co? Mi się wydaje, że ja już po prostu skończę odcinek w tym miejscu. Bo ja już jestem w mieście tak naprawdę. To już jest miasto, z czego co pamiętam. Gdzieś tu jest miasto. Dlatego poprzebiegnę. Albo jeszcze nie. O jest. Dobra, wiecie co? Ja to zrobię tak. Wrócę się do tego miejsca.
Ja wrócę tu i pożegnam się z wami. Jej! Dzisiejszy odcinek, znaczy ten odcinek był całkiem spory, długi, więc cieszcie się. <laughs> Dobra. Na razie, w takim razie do kolejnego odcinka. Yo! Pamiętajcie, żeby skomentować odcinek, powiedzieć, co wam pasuje, co nie pasuje, ocenić go oraz zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi materiałami, jeżeli wam się oczywiście podobają. Tak więc na razie. Yo!